Yy, wyślij link.
Już podeślę.
Dobra, pierdolę.
Michał. Ten twój strój hazmat.
Yy, daj Michał Geigera licznik.
Dobra, idź.
Ale musi link wodesłać na to.
Mleko, mleko, mleko.
O kurwa.
Bucket.
Czekaj, tu macie do kanału.
Steve.
Eee, mam, muszę wziąć bucket i mleko. Skąd weźmiemy mleko? Na szybko mleko.
Panda.
Czekaj, bo ja chcę wejść na tego streama.
Ale czekaj, czekaj, skąd wy załatwiliście tego, tego Minecrafta?
Nie ma jeszcze streama. Potem ci podeślę link.
Jest transmisja.
Dobra.
Nie, łączenie z światem teraz powinien
Bo ja bym chciał, wiesz co, to
Nie ma
łapać.
ja wtedy sobie
transmisji.
Teraz powinno być.
pobiorę i może... O Jezus.
Jest antirad? Jest, jak się nazywa?
Jest, jest. Chyba? A nie, nie mówię do ciebie.
Lub golo.
Widzisz pan to streama?
Tak, tylko słyszę siebie, więc muszę wyciszyć za.
Ale wbij też na serwer, kurwa.
Czekaj, to ja...
Ja wbijam na serwer, to przecież to będzie
Ej, Kim?
Cała dolina jest jebanym radioaktywnym.
pięknie. Policzyć wam, ile, ile mikrosievertów jest obecnie?
Ile?
Ile?
Znaczy muszę kalkulator wyciągnąć.
Chodźcie sobie, <laughs> patrzcie sobie na streama.
Ej, Kim?
Cała dolina jest radioaktywna.
To wygląda. To chyba trzeba będzie pobrać tego Minecrafta.
Stary, cała kolonia
Czekaj, pokaż.
Znaczy panda później wyślę.
Wlera umiera prawdopodobnie.
Ja idę
No, no,
Nie, nic nie jest.
na live'a.
jest sześć mikrosievertów na tego, na sekundę.
A, umarłem.
Ile?
sześć mikrosievertów na sekundę.
No nie jest mądra dawka.
Umarłem.
Jeszcze.
Czekaj, bo to jest na godzinę, to jest pięć, sześćdziesiąt razy sześć, czy trzy tysiące. O kurwa, dobra, to będzie jeszcze więcej.
Andy ma trzydzieści siedem mikrosieverta.
Patrz, patrz jak ja idę, patrz co się dzieje.
czterdzieści osiem.
Ty, to co nas, ej, to co, jak będziecie teraz grać, to będzie, to będzie, teraz będziecie mieli inne zadanie, teraz będziecie jako likwidatorzy na świecie swoim.
siedem, osiem.
Jesteśmy jako...
Jest trzysta sześćdziesiąt mikrosievertów na sekundę.
Czy widać tą radiację?
No to o tym mówię, patrz co się tu dzieje.
Ja się zrespiłem. Ja płonę od radiacji aktualnie.
Ja pierdolę.
Ja płonę od radiacji.
sto siedemdziesiąt.
Ale coś ty zrobił, Andy?
sto siedemdziesiąt sievertów na godzinę.
Kurwa, Andy.
Andy, jesteś chromatydą jebaną, nie?
Andy, ci po Andy już lepiej nie iść do elektrowni atomowej, co nie? Andy.
Jaki aktyw? Ty jesteś pojebany.
A.
O matko.
Ja nie mogę, kurwa, dobra, pierdolę.
I, ale Andy... Andy... Już lepiej nie iść do elektrowni atomowej jako pracownik.
No. Napierdol.
Nie, nie, nie zabieramy się do, na wycieczkę do Czarnobyla.
Ale to cały czas spada powoli.
Cały czas kurwa rośnie.
No, zobaczcie na streamie.
Zamknij mordę. Twój stary.
Dobra, wiesz co, jak to w takim tempie.
Powoli spada.
Mam full hazmata.
Ła, wszyscy idę, idę tylko.
Mam kurwa full hazmata, nie?
Zrób mi Michał też od razu.
Gdybyś musiał tu kilkumetrową ołowianą warstwę oło...
Eee, Andy, wyjebie ci.
Takie.
Kilka bloków ołowiu.
Pierdo ja, ja, ja se idę farmić, pierdolę to.
trzynaście przecinek zero dziewięćdziesiąt dwa tych
Daj mu.
Zrób mi od razu hazmata.
siwertów na godzinę, ty.
Zrobię ci hazmata?
Zrób mi hazmata.
Ja już robię, ja już robię.
Zrób mu i daj mu od razu, jak się zrespi, bo... No kurwa, ja nie mam licznika, ja nie mam licznika Geigerami, kurwa, terkocze jest tak chujowo.
Musisz podejść do systemu.
Idę se farmić mopki, pierdolcie się, nie? I ty, szczególnie ty, Andy. No panda nic nie mam, nawet szacunku. Ale kurwa, ty się pierdol, Andy.
O.
Jesteś...
Nie będziesz marudzić, że jest ciemno.
Ej, ale ile u nich... Ej, jo pierdolę,
Ty
Mamy tyle
Andy!
chromatydo.
energii, mamy tyle energii.
Andy!
Wyzwoliłeś tyle energii, że będziemy, że świecimy, że cała dolina świeci jak jebana żarówka.
Wiem, widzisz, widzisz, ile u Andy'ego jest? sto sześćdziesiąt siedem, sto sześćdziesiąt siedem i kropka sześć, sto sześćdziesiąt sześć sievertów na godzinę.
sto sześćdziesiąt sześć tysięcy!
A, no to tysięcy.
To jest sto sześćdziesiąt pięć, to jest sto sześćdziesiąt pięć tysięcy.
sto sześćdziesiąt pięć tysięcy.
A, to jeszcze za mało liczyłem, bo ja to liczyłem jako części setne.
O kurwa.
Dobra. Gdzie jest kurwa Andy, nie?
Widzę. Jo cię dupia, ale...
Czyli co, musimy się przenieść.
No.
Czyli co, musimy się przenieść.
No. Andy. Swoboda w period!
Ej, ale ładnie, ład, ładną tą do, dolinkę macie.
<laughs> Mieliśmy.
No, <laughs> co my fakt mieliście?
Ekolog strzelając do drugiego ekologa.
Dobra, idziemy.
O!
Kurwa, ała, nie, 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 nie mam H P.
To jest <laughs> ważne, ważne.
Michał, masz Silk Toucha?
Nie.
To szybko ogarnij, żeby zebrać te...
Nie, siedzimy tutaj, to, to przejdzie.
Ty, Andy, Andy, a, a pokaż te swoje, a pokaż te swoje miejscówkę, gdzie
Za ile?
Ja siedzę w hazmacie po
że wybuchło.
dziewięćdziesiąt dziewięć nanosievertów,
prostu.
Ale Michał, no kurwa, no proszę cię.
nie mi.
Teraz nano jest, no nano sievertów.
A czyli pamiętaj ile, ile...
dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy nanosievertów.
Andy, Andy, ile jest wody? Ile woda ma? Zobacz.
Ej, to nie są mikrosieverty, to są milisieverty.
Nie wiem, czy mogę sprawdzić.
Mhm.
Powiem ci tak. Zajebałeś takiego chromo, taką chromatydę Andy, że tu się w pale nie mieści.
Nie, bo ja myślałem, że
No.
Anna, wyłącz ten reaktor.
to po prostu...
Czemu tu trawa
On
Ja swój...
rośnie?
nie jest włączony. Bo podchodzę do centrum, tu gdzie się rozlało. Bo ja zrobiłem to tak.
Rozlało?
Wlałem tego.
Mam pytanie, czemu...
Wlałem... Nu...
Gdzie jesteś jebanym debilem?
Wlałem nuclear waste do tego.
Nie, ty kurwa jesteś jebanym kurwa Ukraińcem. Ty kurwa Czarnobyl budowałeś, jebany ulepie. Gdzie są drzwi hermetyczne?
Nie!
Gdzie są drzwi hermetyczne? Gdzie są drzwi hermetyczne?
Jakie drzwi hermetyczne?
Gdzie jest ołów?
Jest kurwa ołów. No kurwa, śluza, śluza chromosomie, kurwa. No, pada, pada, chodź do mnie, chodź do mnie, kurwa, nie mogę. Nie wierzę w tego.
Czekaj, on, on, on chce drewniane drzwi chyba tam wstawić.
Panda, chodź do mnie.
O Jezu.
Elo.
Weź tam ołowiane drzwi już postaw. Stało.
Gdzie jest panda?
Słyszę, mówiłem już.
Michał, wróć tam. Wróć tam.
O Jezu.
A co masz team u pandy, widzisz tam?
Tak.
Gdzie jest
Nie
No weź piąta mi
panda?
u
też.
Panda, gdzie ty siedzisz?
Andy'ego.
Gdzie ty siedzisz, panda?
Gdzie wy siedzicie?
W, w naszych mo- przemopkach.
Michał.
Na górze czy na dole?
Kim?
Na górze.
Wróć do Andy'ego.
Masz, masz hazmata?
Proszę.
No i są u Andy'ego, no.
Nie mam. Walczę o życie.
A. Ty, ej, Kim?
Jedz, jedz, dużo jedz. Ale ty tracisz H P?
Gdzie ty oglądasz?
Tak.
Ja u Andy'ego.
E, no to powiem ci tak. E,
Live'a.
Możesz umrzeć?
gdzie, tak, musisz umrzeć. Gdzie masz spawna? Przygotuj, przygotuj sobie hazmat.
Przy łóżku.
W którym łóżku? Tym moim, tym białym?
Moim, moim.
Gdzie jest twoje?
Ty, Andy, co ty robisz?
Idę ci, idę ci zrobić hazmat. Idę ci zrobić hazmat, nie?
No i mi się jeszcze to gówno musiał zbugować.
Ej, panda, cofnij się do Andy'ego na chwilę.
Mam hazmat, musisz mi wyrzucić.
Tak, idźcie do Andy'ego.
Wiesz co muszę ci zrobić?
Musisz mi wyrzucić hazmata.
To...
Bo mi się zbagowało.
Michał. Michał.
Nie masz go?
Nie, zbagowało mi się grid tego, bo mam za dużo go po prostu.
Andy, barykady reaktor. Sarkofag zbuduj, sarkofag.
Jest no. Ale on jest w systemie, tak? W systemie.
Sarkofag.
Tak, tak, w systemie, w systemie. Dawaj, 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 szybko, szybko, bo ja się umieram.
Znaczy ty musisz umrzeć.
Sarkofag buduj, sarkofag.
Tak, ale chcę mieć go pod sobą, żeby się zrespię, to żeby mieć go.
Łap.
Ej, zwróćcie na chwilę do Andy'ego, Andy coś wam zrobi specjalnego.
Masz. Na, na
Andy zrobił...
Sarkofag.
styk, na styk. Dobra, szybko.
Sarkofag buduj.
Ubieraj go, zakładaj go, zakładaj go. Od razu hazmat.
Jest lag.
Podniosłeś to już mnie szybko. E, otwieraj E.
Nie żyje. Panda zginął.
To nie żyje, a panda, no.
Trzeba zrobić sztuczkę z twoim.
Ty, ty żeś kiedyś widział sarkofag, synku, w Czarnobylu?
Na sobie buduje.
Nie, nie, nie podnoś mi nic.
Nie, nie, ja w sensie jestem zapewniłem jak się...
Chłopca se buduje, kurwa, skrądłowo.
Privet, stalker!
Ja jest stalker.
Wiesz co? Idziemy po... Ale ja ci, ja ci pokazać, słuchaj, on jest odpowiedzialny, jego stary jest
Ty.
E, pobrałeś mi tego, wziąłeś mi tego, jak się nazywa?
odpowiedzialny za, za katastrofę w Czarnobylu.
E, komputerek.
Nie mam komputerka.
Ej, panowie, wy się cofnijcie do Andy'ego, kurwa, co on zbudował?
A nie, tak, tak, tak wziąłem, bo się stakował. Sorry. Hop, tylko jego wziąłem.
No, on zrobił piękną śluzę.
Chodź, ja ci pokażę. Słuchaj. Chodź ci pokażę, chodź ci pokażę, chodź ci pokażę, chodź ci pokażę.
Ty, Michał.
Gotowy? Chodź. I teraz uważaj, słuchaj, uważaj, bo pijawki się już
Michał, Andy zrobił, Andy zrobił śluzę.
Bądź go.
zrespiły.
<laughs>
Już się pijawki zrespiły. Idziemy.
I Andy śluzę wam zrobił, panowie. O.
Dzięki, Andy.
Dobra, idziemy.
Coś zacięło.
Chodź za mną. Ostrożnie, tutaj musimy iść bardzo powoli, bo na dole, schodem po schodach.
Gdzie jesteś? Jestem już.
Dobra, idziemy, patrz.
Chłop buduje, nie, jak to było z tym tarka, że y, ten kamień życzenia,
Patrz. Nie, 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 i patrz to,
Lecimy do spełniacza
czy jak to tam było?
i patrz to, i patrz to, gotowy jesteś?
życzeń?
Tak, spełnię życzeń.
A, on buduje, kurwa, to.
I patrz to, słuchaj, wiesz jak reaktory mają zabezpieczenia, żeby nie wejść do środka, nie?
<laughs>
Patrz, patrz, to jest kurwa śluza, to jest kurwa śluza, to jest śluza, kurwa, hermetyczna. Dopiero teraz to zrobił, tego wcześniej to po prostu dziura.
Jak wy wyglądacie?
Ciekawe, co się stanie, jak to rozkopię.
A to zobacz, to już jest...
Nie, z tym się akurat nic nie stanie. Wiecie problem z czym był? Bo waste barrels z waste działa normalnie bez problemu. Bo kablami chciałem wyprowadzić, żeby to waste się od razu przerabiał. I ja zniszczyłem te kable, bo myślałem, że po prostu jak z resztą gaza, z gazów po prostu znikną. Kurwa nie. Nie znikły.
Ej, ale panda, panda, pa, ale panda, pa, za sam masz tego, spełniacz życzeń.
Tak!
Znaczy, na prawo, na prawo, ten, ten wielki.
Eee, panda, mi się, mi się...
Chciałbym, żeby Zada zniknęła.
Wiesz co ci powiem? Czy mamy róże?
<laughs>
Red, red dye, mamy red dye jednego.
Ale tutaj jeszcze powinien być, Andy, tutaj powinien się wczoraj za strażaka, bo pamiętaj, że razy przyjechali tam, co nie? Pomagać i zgasić.
Dobra.
To on to był pierwszy.
To jest, przecież Andy jest O S P, no co?
Ja tu byłem już parę razy, liściu.
Nie.
Ale nie, wcześniej tej śluzy kurwa nie
We,
Ale
było, to był po prostu
nie wiem, bo
nie, śluza by raczej
pierdolony
było na live.
nic nie dała.
kamień.
Daj, daj z tego licznika Geigera.
Masz.
Nie, to nie, Michał, wiesz co to jest?
Daj mu.
To jest miejscowość świadomości, świadomości X.
Pan Messi pada ten Geiger i ja pierdolę.
Dobra, już mam.
Jest to...
Świadomość X tu rządzi.
Panda, wejdź sobie tutaj do środka.
Wiem, widziałem.
Co to jest tutaj? Co, co to jest tutaj? To się rozlało?
O kurwa.
To się rozlało?
sto trzydzieści pięć mikrosiwertów.
<laughs>
<laughs> Tak, tutaj się rozlało.
Co tu się dzieje?
Panda! Pa, jaki high-tech! A, a ja wiem, czemu tak szybko to do domu poszło.
<laughs> Aha, i w sumie.
Panda, ja już rozumiem, czemu to w sekundę było w domu. Chodźcie do mnie. Chodźcie do mnie. Patrz, to, to jest, mon, to jest tego, laboratorium monolitu, idziemy.
To dużo co...
<laughs>
Ja wiem, czemu ja w sekundę to poczułem już.
Urbex, urbex, urbex.
Tu jest ten.
A ty?
Tu jest miejsce do, do tego mózgozwzględacza, Michał.
Ja, ja już roz...
Tam jest mózgozwzględacz na końcu.
To jest Monolit Warlab, ja wiem, o co chodzi. I, i musimy zmienić na Gulagowo na Pripyat.
Ja to chyba mogę zrobić.
Zrób to, zrób to.
Michał, tam jest mózgozwzględacz, ten względacz, uważaj. Bo się w monolit zamienisz.
O Jezu.
Kurwa.
Mam pszczółki!
<laughs> Pszczółki radioaktywne.
Właśnie.
Pszczółki! Zobacz, pszczółki!
Andy, weź zobacz pszczółki.
Mój kot mi napierdala przewrotki po pokoju.
Pszczółki!
<laughs> Andy, zobacz.
Nie, żyją. One mają wyjebane.
Villagery to samo.
To są już zmutowane pszczółki, panda.
Właśnie ty kocie, tam jesteś kocie, ty odpierdalasz.
To są pszczółki pijawki. To są pszczółki pijawki.
A co jeżeli twoje pszczółki też są skażone i trzeba będzie je zlikwidować?
Na początku ciebie zlikwiduję, ostrzeleć jak Polaka.
<laughs> Ty, ale co takie czarne?
Zacznijmy od Andiego.
Spaliły się.
I czarne.
Nie, ale po prostu są głupie.
No, tam jedno czarne było.
Weź się potraktuj krzykiem Geigera.
Potraktuj.
Wypierd...
A wezmą ci Geigerę dla siebie.
Kurwa, pomocy! Freedom mnie bije!
<laughs>
Jebany mu. Jestem zombiakiem i tyle. Uh.
Macieju.
Dostał strzała, krwawi.
Nie, nie trafiłeś mnie. A nie trafiłeś. Ej, tu jest ten! Pająk! Radioaktywny pająk!
A pająk.
Pierdolone snorki.
Pająk! Radioaktywny pająk! Pijawka przyszła! Pijawka!
Pijawka to nawet nie jest ona. Pijawka to nawet nie jest ona.
O. Andy do radioaktywnej wody skakuje.
Jezu, Andy, ty chromosomie.
Epic debeściak.
Ja cię zawsze broniłem, że ty chromosom nie jesteś.
<laughs>
<laughs> Chcesz trochę geigerów?
A co mam zrobić?
Join duty!
Michał!
Zabiłem! Swoboda!
Swoboda pieniądz.
Czemu go zabiłeś?
Kurwa, aż mi to kusi, nie? To, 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 to znajdę.
Michał, czemu go zabiłeś?
Nie. Moje motto tego save'a.
O, jest.
Halo, administrator?
Zaraz. Ratuję pszczółki.
Kurwa. Ale najlepsze, że ty słyszysz Geigera, kiedy kurwa nawet go nie masz, jest tak wyjebana skala.
Andy odrycha.
Jesteś skażony chromosomie.
Najgorsze jest to, że musimy zmienić bazę.
Patrzcie sobie na ten widok.
Najgorsze jest to, że musi, będziecie musieli prawdopodobnie save'a zmienić.
Andy, jak to naprawić? Andy, jak to naprawić?
Tylko komendą chyba, albo wyczekać to.
Żeby wyczekać to.
My nie używamy komend.
Właśnie, my to robimy fair, tego schromosomiłeś.
Meanwhile, Michal peaceful, peaceful.
Ale pismo, żeby z- użyłem tylko po to w neterze, żeby rozpić tego pulę mobów nową. Creeper!
To one żyją jeszcze? Myślałem, że wszystkie wymarły.
Atomowe creepery. <laughs> Andy go zwalił.
Powiem tak, nabijam, nabijam właśnie statystykę y, zabitych likwidatorów podczas sprzątania Czarnobyla, zabijając Andy'ego. Ty kurwo, chodź tu.
On się nawet nie stara likwidować tego.
Bo likwiduje kurwa moje szare komórki.
<laughs>
Kurwa, jebany, jebany zombiak mnie bije.
To monolit bied.
S? Kurwa, nie no, Andy, w życiu by tak nie rozjebałeś, to już kurwa twoja, twoja autorotacja była mniejszym chromosomem, kurwa, niż dolina, która aż promieniuje radiacją.
Tak.
No kurwa, to...
Promieniuje radości.
Witamy.
Zmień, na, zmień nazwę na Prypeć, proszę cię, pana, zmień nazwę na Prypeć, błagam cię.
Witamy w naszym, witamy w naszym miasteczku.
Prypeć, to jest teraz kurwa Prypeć i tyle.
Lecimy.
Aż ta, u nas aż tak zielono, że to chu.
Tak zielono?
U nas aż widać radiację.
Jest pięć osób na live.
Ale autentycznie, człowieku, ty kurwa naprawdę, żeby tak zajebać radiację, że ty
To jeszcze jest.
Ale nie wiedziałem, że takie coś się stanie.
wychodzisz i ją widzisz gołym okiem i bez Geigera słyszysz Geigera. Ty wyjść...
Bez Geigera, to bez Geigera.
Dobra.
Ja pierdolę.
Nie, myślałem, że się stanie to, co z resztą wszystkich gazów, że po prostu znikną. A to
I co
Ty
chuja.
znikły?
gasty.
Andy, te gazy nie znikają, tylko wyparowy, wyparowują.
Wywołują.
Radiation cleanup.
To, lecisz i zbierasz te lata, co nie, Andy?
Komendą chyba.
Takie.
Andy, weź łyżkę. Jest tak, tam jest tak tego gęsto, że dasz radę.
Bierz łopatę. Będziesz kopał. Workę weź, o, albo tego, kultywator.
Yeah. Musisz czekać, tylko i wyłącznie czekanie, albo użycie nubskiej komendy, a panda nie jest pizdą.
A, a jest, a jest napisane, ile tam trzeba czekać?
Nie, ale, ale powiem ci tak,
Prawdopodobnie jest dwa dni.
Prawdziwe.
e, skoro masz już, nie, ma, domyślna wartość to jest mikrosiewerty, to jest taka najniższa wartość, w której się to mierzy, nie? I my mamy już zwykłe siewerty w reaktorze. Ale nie jest same, że tam, gdzie był wyciek i to wszystko się ulatnia.
Na godzinę. Andy hełmu nie ma.
Cześć kocie.
Nie, trzeba jeszcze spadać.
Andy stracił hełm hazmata.
Ja bym tu posiedział, żeby to po prostu przeszło i tyle w hazmata.
Ale po, po jakim tempo to schodzi? To schodzi z jakiś zero przecinek zero jeden, zero jeden mikrosiewerta na sekundę.
Ale ta trawa...
Mogę zrobić tak, zostawię Severance.
Wiesz co, to może nie wystarczyć, jak macie tam ponad sto.
No.
Nie wiem, Andy, nas
User joined your channel.
Dzień dobry.
następnym razem robisz reaktor na bedrocku i tysiąc kratek od naszej bazy.
<laughs>
I obudowujesz go lidem,
O, tylko nie Minecrafty.
Cześć, Mat.
obsydianem i bedrockiem.
W Netherze to po prostu zrobię.
Dobra, już to możesz wyłączyć
Ty, Michał...
Microphone muted.
streamka.
Michał, stary wstał.
Microphone activated.
O, stary wstał, on żyje.
No jak?